Dobra, moi drodzy. Zauważyłem księżyc akurat na zboczu tego budynku, nie? Czekaj, o tak. Dobra, widać. Tu jest księżyc. Dopiero teraz go zauważyłem o 2 minuty po północy akurat to nagrywam. 2 minuty po północy. I dopiero teraz go zauważyłem. Oczywiście widzę go bardziej wyraźnie, bardziej wyraźne światło chmury wokół niego wyraźniej, nie? No bo on tak nie świeci, jak ja go widzę, jak ten aparat, kamera pokazuje. No w sensie telefon inaczej widzi niż ja akurat, niż ludzkie oko. Bo aparat to ma inaczej niż ludzkie oko, nie? Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i narka. Tutaj tak nie ma za dużo do gadania i nagrywania, ale poza tym tylko wspomnę, że lepiej jak się widzi niż jak się nagrywa, ale lepiej nagrać, by uwiecznić, nie? Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i narka.